Partnerzy odcinka: EVSTON, Lider, Wize, Elocity, Platinet, Clicklist.pl. Dzisiaj kolejny odcinek serii Rozmowy w Tesli.
Skręć w prawo w generała Gustawa Lubiecha.
Porozmawiamy z Tomkiem, tylko musimy się wydostać na jakąś dobrą drogę. Ostatni raz jak rozmawialiśmy, to jeździłeś tym takim trojaczkiem małym. Przypomnij, co to było.
Znaczy ostatnio żeśmy raz rozmawialiśmy, jak żeśmy jechali na te targi, których teraz wracamy.
Chyba tak, ale to chyba 2 lata temu było, rok temu.
No, także rok temu, bo siedzieliśmy z tyłu Sławka.
Na zjedź trzeci zjazdem.
Ja wtedy z trojaczka na kangura przeskoczyłem.
No właśnie, bo ty wtedy jakoś sprzedałeś tego trojaczka i finalnie za ile...
Tak. Znaczy trojaczka, Mitsubishi i Miewa, bo mało kto.
I Miewa, dobra.
I kupiłem Renault Kangoo drugiej generacji ZE.
I jak tam przez ten rok ten kangurek się spisuje? Ile mniej więcej kosztował? Jak się nim jeździ? Ile przejechać kilometrów?
Znaczy to Renault Kangoo to finalnie mnie kosztowało 20 tysięcy, może tak. Bo to jest różnica w sprzedaży Mitsubishi plus inne takie rzeczy, to powiem, za 20 tysięcy udało się elektryka kupić o zasięgu 100 km.
Mhm. A Mitsubishi...
Czyli nie nadającego się w ogóle do jazdy i nigdzie nim nie jeżdżę, nie?
No to wiem, że się nie nadaje, ale ile w rok przejechałeś?
14 tysięcy kilometrów.
Teraz wjedź na rondo i zjedź trzeci zjazd.
14 tysięcy. No tak, na auto, które się...
Nie wydałem 6 tysięcy na paliwo i to jest dla mnie najważniejsze.
Czym się grzejesz? Dalej się grzejesz generalnie pompami ciepła, tak? W różnych konfiguracji.
Świadomością netmeteringu się grzeje.
Tak, na starych zasadach.
<laughs> Można tak powiedzieć, na starych no nie, pompa ciepła cały czas i nieuchronnie pompa ciepła, grzejniki, dom taki trochę durszlak i nie przekraczam 4000 kWh rocznie na ogrzewanie.
Na ogrzewanie.
Sezonowo, o może tak, nie rocznie, tylko sezonowo, bo to liczmy sezonowo jednak, nie? No i jeszcze dodatkowo ta 7 kW pompa ciepła goni 1000 litrów.
Sezonowo.
Bufor 900 litrów plus grzejniki 100. No, ja mam ogólnie w domu 4 pompy ciepła, takie tak zwane, nie?
Aha.
Czyli dwa klimatyzatory, pompa ciepła do powietrze woda i pompa ciepła do CWU, która akurat używa powietrza do wewnętrznego z domu ciepła.
Mhm, mhm. Czyli tak to masz zrobione.
Ciepło domu używa do ogrzewania ciepłej wody użytkowej.
Czyli masz to tak opracowane. A wracając do samochodu, do Renault Kangurka, robisz jakieś statystyki? Ile ci się to, ile by to energii zżerało zimą, ile latem, jakie zasięgi latem, jakie zimą?
Tak, co miesiąc.
No bo to mówimy o jednak jednym z najtańszych elektryków praktycznie, jakie są na rynku, a to do tego jest jeszcze duży bardzo samochód, nie?
Znaczy to mój nie jest jednym z najtańszych, bo ja mam tą wersję najdłuższą i najbogatszą akurat, nie?
Aha, aha.
Bo nawet fabrycznie ma Webasta, Eberspächera, nie? Czyli fabrycznie ma ogrzewanie paliwowe, które no, ratuje jego zasięg w zimie.
Mhm.
Bo niestety mamy w lecie użytkowe 17 kWh brutto do użycia, a w zimie to topnieje nawet do 14, jak bateria jest dobrze wyziemiona.
A to na pewno. Mhm. Mhm.
I tutaj tego niestety nie przeskoczymy. Sam wiesz, jak ta stara chemia reaguje na zimno.
No tak, tak, tak.
No i to jest, no, to jest nie do przeskoczenia, ale mimo tego latem do 140 km zasięgu przy takiej normalnej jeździe z autami spalinowymi, a jak jedziesz no, bez spalinówek, to tak trochę wiesz, dygresem pojadę, no to zmniejszy się, bo gonisz. Ale z drugiej strony tak, ja to liczę średnio zimą 80-100 zasięgu, latem 100-140, zużycia zimą to jest średnio litra ropy na ogrzewanie i teraz mi wychodziło 25 kWh na 100 km ładowania.
Mhm.
Cały czas podkreślam.
Ze stratami to już jest wartość.
Tak, tak. Ja liczę już nie to, co mi pokazuje auto, tylko to, co władowałem w nie.
Mhm.
No bo sam bym się oszukiwał, nie?
No tak, tak.
W tym momencie. Także 25 kWh wychodzi tak 24, a w lecie nawet tam koło 18 wychodzi. Czyli w lecie no nie ma opcji żadnym autem spalinowym, żeby zejść.
Czyli... Mhm.
Jakbyś nawet chciał kupić ten prąd. A w zimie się wyrównuje ze spalinówkami, które w zimie palą więcej i nikt mi nie powie, że nie.
No. Byliśmy dzisiaj u Pawła Drozda, no i coś chyba będziesz działał z tym kangurem. No i tutaj jest to moje najważniejsze pytanie. Co to ma być, jak to ma być i czemu się zdecydowałeś na coś, na co generalnie no, niektórzy mówią, że to trzeba, a ty chyba kupiłeś to auto z premedytacją, że ma taki mały zasięg, a jednak byliśmy u Pawła. No jak ta historia wygląda?
Znaczy ja nie, czekaj, jak to ugryźć, żeby dobrze było? Ja wiem, jakim auto ma zasięg, no i do tego zasięgu po prostu przygotowywałem sobie trasy, nie?
Mhm.
No ale jest coraz więcej, pojawia się tego jeżdżenia, jak to mówią, jeżdżę wokół komina, nie? Ale tam jest jeszcze taki drugi komin i też pasowałoby mi do niego dojechać. No i brakuje mi, tak, no pojawił się drugi komin, żeby wokół drugiego też pojeździć, a tam brakuje czasem tych 50 kilometrów.
Czyli dobudowałeś komin. <laughs> Mhm.
Bo na dzisiaj to taki zasięg, żeby swobodnie objechał wszystko to, co potrzebuję, 80% mojej jazdy, nawet 90%, to jest 200 km zasięgu. I to mi w zupełności wystarczy, bo dalej nie jeżdżę, jak już muszę, to sobie pojadę autem spalinowym. A tutaj się pojawi temat, że będziemy podchodzić po 300 km zasięgu.
O, czyli ile tam finalnie ma być kilowatogodzin w tym kangurku?
Także no, chłopaki próbują tak uczciwie wsadzić 40 kWh użytkowe. To ja spróbuję z tego wyciągnąć 300 km.
Użytkowe, o, no to...
Testowo, testowo oczywiście.
No, myślę, że latem przy takiej lokalnej jeździe.
Jeśli ja robię latem na 17 robię, wiesz, 140, no to 17 plus 17 to jeszcze do 40 brakuje trochę.
Mhm.
Także mi się wydaje, że jeszcze więcej powinienem zrobić.
Mhm. Mhm.
No zobaczymy. To wszystko kwestia prób, testów i to będzie testowane u mnie. I tak naprawdę wiele kangurów, które teraz już niestety, ale i nawet 60 km nie ogarniają, za relatywnie nieduże pieniądze można będzie zrobić z nich auta bardzo użytkowe, bo co takie auto, co ma 100 tysięcy przejechane, co ma zużyte? Tylko tą baterię, która i tak fabrycznie była mała.
No. No tak, no kiedyś był taki kłopot, że te ogniwa kosztowały, jak ja patrzę na takie opracowanie 10 lat temu, były 10 razy droższe.
Tak.
Więc wtedy no, nikt nie wkładał, poza tym te ogniwa wtedy miały mniejszą gęstość energii. No i nikt tam nie wkładał ogniw dzisiejszych, a dzisiejsze ogniwa robią z tego auta auto zupełnie no, innej klasy, nie?
Robią samochody o zasięgu na lata produkcji tych aut niemożliwym dla tych firm nawet wtedy.
No tak, no było to nieosiągalne z powodu gabarytów tej baterii, technologii, no i cen, no bo to cena też wtedy była, tak powiem, no z czapki, o, delikatnie mówiąc, nie?
Tak, technologii, no i technologię, no technologia na to nie tak. Teraz troszeczkę zeszliśmy na to z tym na ziemię i dodatkowo będzie to wszystko robione legalnie. I nie będzie jakaś chałtura, tylko będzie to jak trzeba zrobione. I najważniejsze, że to będzie taki plugin, że jak już uzgodnisz wszystko, to przyjeżdżasz, wyciągają twoje baterie i wkładają drugą. I twoja zostaje w rozliczeniu jako puszka do budowania po prostu kolejnej baterii większej. I to jest najlepsze w tym wszystkim. I już jest wszystko pod to auto przygotowane, że będzie zmiana, wiesz, tam tych softów, nie softów, tej reszty.
Fajnie to mają.
Ja się na tym nie znam, nie? Ale to już będzie od A do Z. No i gwarancja też, nie? A nie, że dobramy i się nie znamy.
A ile tam u Ciebie z tej fotowoltaiki? Bo no bez fotowoltaiki to wszystko to nie miałoby pewnie sensu. I ile masz na ten moment, ile produkujesz może w skali roku, no tak żebyśmy złapali jakiś kontekst.
Może tak. W skali roku to by musiał to dwie instalacje. Może tak, w tym roku 2024 zużyłem 14 tysięcy, bo to pamiętam, 700 kWh i pokryłem to wszystko tymi dwoma instalacjami, co mam plus off-gridowo.
Mhm. Czyli generalnie jesteś no, na ten moment na starych zasadach niezależny od rachunków.
Jest samowystarczalny na starych zasadach. Jestem, jeszcze oddaję im do sieci nadwyżki. Jeszcze mnie przepada. A zużycia mam, wiesz, jak dwa takie domy już konkretne, <laughs> jednorodzinne w tym temacie.
No i właśnie, no i co? Ja myślę, że można to tak podsumować. Nie ma co się bać nowych technologii, trzeba je wykorzystywać dla siebie. Wykorzystałeś, myślę, jak się dało najlepiej. I to jeszcze do tego wszystko to nie musi kosztować majątku, bo jak widzicie, nie rozmawiamy tu o setkach tysięcy, tylko raczej o dziesiątkach, nie?
To zależy wszystko.
No wszystko zależy oczywiście, kto jak to zrobi, nie?
To wszystko zależy, kto jak to zrobi, ile wyda i co założy. A tutaj, znaczy ja wykorzystałem. Ja na bieżąco, ja póki będę chyba żył, to cały czas będzie coś testowane, bo to tak, ja to lubię. Czyli się pojawi coś nowe, coś innego, to znowu będzie zmienione, wyniesione, wniesione inne i tak się będzie to kręciło.
To jakie plany na kanał na przyszły rok?
Znaczy,
Masz jakieś pomysły, czy raczej będzie to samo, co było?
ja na razie bieżące muszę jeszcze sfinalizować, także ja mam, wiesz, na 3 miesiące przynajmniej, no i cały czas testy tego, co jest.
Aha.
Bo jednak trzeba, najlepsze są dla mnie roczne testy wszystkiego, co mam. A już to idzie w lata.
Mhm.
Już testy idą w lata i to pokazuje właśnie, co jest dobre, a co złe.
No tak, używasz tych wszystkich sprzętów, tam widziałem, że masz bardzo dużo akumulatorów różnych, falowników, no jest tego tam u Ciebie co niemiara.
Na bieżąco, cały czas. I to wszystko jest, działa. To nie wisi próżnie na ścianie, tylko to wszystko działa. Dlatego no to też trzeba właśnie to wszystko z głową testować, żeby no, nie wiem, jak to ująć. <laughs> Po prostu uruchamiam i działa i nic nie przy tym nie kombinuję.
No dobra.
Wyjdzie dobrze, wyjdzie dobrze, wyjdzie źle, wyjdzie źle. No i
Czego życzyć Tomkowi Żyłce na 2025 rok, bo nagrywamy to początkiem roku?
zdrowie.
Zdrowia. Myślę, że zdrowie najważniejsze, a reszta da się zrobić.
Reszta się ogarnie, żeby tylko człowiek zdrowy był. I no niestety nie idzie nam ku młodości.
No niestety, też zauważyłem, że ten PESEL coś mi coraz bardziej doskwiera.
Właśnie, także tutaj już tylko zdrowie, a zresztą damy sobie radę.
Dokładnie, dobra. I tym optymistycznym akcentem chyba kończymy dzisiejszy odcinek. Jak zawsze wszystkim dziękuję, do zobaczenia, cześć.
Szczęścia, zdrowia.
No i zużycie z jazdy z Tomkiem to 15,6 przy plus 3 stopniach.